Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałem tutaj pokazać pozdrowienia z Mielca po montażu pompy Atlantic Duo 8 kW mocy grzewczej. Jak to wygląda, jak tutaj wyszło, no chciałem się tutaj z Państwem podzielić, czy się będzie Państwu podobać, czy nie będzie się podobać. Skrzynka elektryczna z liczniczkiem. Grupa bezpieczeństwa z naczyniem przeponowym z 5-letnią gwarancją na to, że nie trzeba dopompowywać i sprawdzać ciśnienia w nich. Pompa ciepła Duo. I co tu mamy jeszcze? Mamy separator oczywiście zanieczyszczeń, mamy separator powietrza, mamy buforek 100 litrów, mamy rozdzielacz numer 1 góra i mamy tutaj przejście do drugiego rozdzielacza na parterze. Zamontowany czujnik zewnętrzny i jednostka zewnętrzna z studnią chłonną, ponieważ tu jest troszeczkę kostki, więc warto było to zamontować w ten sposób, uważam. Jak to fajnie wygląda. Ale nie bardzo fajnie wygląda. Pompa ciepła już gotowa do uruchomienia, odpowietrzona, podłączona elektrycznie, tylko trzeba podłączyć freony i serwis kolegów z Mielca będą przyjeżdżali i uruchamiali pompę ciepła. Także ciekawa propozycja, ciekawy jestem, czy się Państwu podobało, czy nie. Jest buforek, bo uważam, że buforek warto montować. Przy pompach ciepła zwiększać wzwad wody. Dzięki temu te pompy będą żyły dłużej. Pozdrawiam cieplutko z Mielca. My się pakujemy, zbieramy się do domu i następne to jutro mamy szkolanko. Coś takiego szkolanka też Wam tutaj wrzucę, jeśli się Państwo zainteresowali. Pozdrawiam cieplutko, wszystkiego dobrego życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Poproszę o subskrypcję i dzwoneczki, będzie bardzo miło.